Ćwiczenia na pośladki bez sprzętu. Pierwsze ćwiczenie będzie to hip thrust. Opieramy się o podwyższenie na łopatkach, napinamy brzuch, stopy blisko ud, wbijamy mocno stopy w podłogę, nie pozwalamy, aby kolana schodziły się do środka ani na zewnątrz. Napinamy brzuch, ściągamy pośladki do kręgosłupa i kontrolowanym ruchem unosimy biodra. Możemy przytrzymać na sekundę lub dwie, żeby jeszcze bardziej zaangażować pośladek. Wykonujemy 3 do 4 serii, 10-15 powtórzeń. Drugie ćwiczenie, kładziemy się na plecach na podłodze, stopy opieramy o podwyższenie, wciskamy pięty w podwyższenie, napinamy brzuch, ściągamy łopatki do kręgosłupa, napinamy pośladki i kontrolowanym ruchem unosimy uda do góry. Możemy na sekundę, dwie przytrzymać, żeby jeszcze bardziej zaangażować mięsień. Powoli wracamy, wykonujemy tak 10-15 powtórzeń, po 3 serie, 1,5 minuty. Trzecie ćwiczenie, przysiad bułgarski. Ustawiamy stopę na podwyższeniu, około do 30 cm powiedzmy. Przednią stopę wysuwamy do przodu, napinamy brzuch, ściągamy łopatki i schodzimy do dołu. Jeśli pochylimy bardziej tułów do przodu, bardziej zaangażujemy pośladek. 3 serie, 10-15 powtórzeń. 1,5 minuty przerwy między seriami. Lekko uginamy nogi, dynamicznie wyskakujemy na podwyższenie i prostujemy nogi. Bardzo mocno pracuje pośladek oraz przód uda. Wykonujemy 3 serie po 10-15 powtórzeń, 2 minutki przerwy między seriami.